Witam Was serdecznie na warsztatach ekologicznych, które organizujemy na temat oszczędzania wody. A woda jest bardzo ważna dla naszego organizmu, bo każdy człowiek składa się głównie z wody. Chociaż tego nie widać, że składamy się z wody, ale taka jest prawda. Musicie mi uwierzyć na słowo, albo przekonają Was do tego wasi nauczyciele, których też dzisiaj serdecznie witam i wielkie brawa dla nauczycieli, że Was przygotowali do tego konkursu. Dziękujemy nauczycielom, dziękujemy również Wam. A teraz zapraszamy na krótki film edukacyjny o tym, jak zadbać o naszą wodę. Dziękujemy Wam bardzo za oglądnięcie filmu. Moi kochani, najfajniejsze w takich warsztatach jest to, że wszyscy wygraliście. Wszyscy wygraliście wiedzę o tym, jak dbać o wodę, jak dbać o nasze środowisko, a parę osób, które zrobiły takie lekko lepsze prace niż inni, chociaż wszystkie nam się strasznie podobały i ciężki był wybór, zostaną przez nas wyróżnione i nagrodzone. Zaczniemy niestandardowo, bo widzę, że zaczynamy od pierwszego miejsca.
Pierwsze miejsce, a więc laureatem konkursu na najlepsze hasło proekologiczne Zwycięzcą jest Paweł Buszta ze Szkoły Podstawowej w Wydrzu.
Gratuluję Ci bardzo serdecznie pierwszego miejsca i wspaniałego hasła. Laureat drugiego miejsca Miłosz Wałczyk, Szkoła Podstawowa nr 3. Gratulacje, Miłosz. Dziękuję bardzo, nagroda. Trzecie miejsce, i tu już mamy Sandrę Frączek, Szkoła Podstawowa nr 3. No, 150 prac to bardzo dużo. Czwarte miejsce Hubert Dec, Szkoła Podstawowa nr 3. I miejsce piąte Fabian Coach, Szkoła Podstawowa nr 1. Naprawdę był bardzo ciężki wybór.
Czy mnie wzrok niedźwiedzi myli? Czy to sen jest, moi mili? Co ja widzę? Dzieci z wilkiem. Muszę się zatrzymać chwilkę. Już się, chłopcy, nie boicie? Wilk na wasze czyha życie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.